To mnie zawdzięczasz swoje istnienie. Jeszcze zanim cię stworzyłem, wiedziałem o tobie już wszystko. Sprawiłem, że myślisz i czujesz. To ja ukształtowałem cię w łonie twojej mamy. Od samego początku opiekuję się i troszczę o ciebie. Stworzyłem cię na moje podobieństwo. Cudownie. W najdrobniejszym szczególe. Nie jesteś dziełem przypadku. Mam plan względem ciebie. Znam cię. Dokładnie. Wiem, gdzie teraz jesteś. Co robisz i o czym myślisz. Wiem nawet, ile masz włosów na głowie. Każdy dzień twojego życia jest zapisany w moim scenariuszu. Ale wielu ludzi nie rozumie moich słów i je przekręca. Nie chcą poznać, kim naprawdę jestem. Nie jestem odległym ani niedostępnym Bogiem. Jestem doskonałą miłością. Chcę dać ci to, co dobre i doskonałe. Nie zamartwiaj się. Znam twoje potrzeby, zaufaj mi. Nawet nie wiesz, jak często myślę o tobie. Są to myśli pełne nadziei. Chcę dać ci życie pełne radości, życie spełnione. Jestem tatą, który pragnie dodać ci otuchy. A jeśli coś cię dręczy, przyjść z pomocą. Wiem, że czasem jest ci ciężko, ale przygotowałem dla ciebie niebo, miejsce bez bólu i smutku. Cokolwiek się wydarzy, zawsze możesz do mnie wrócić. Kocham cię tak mocno, jak kocham mojego Syna Jezusa. On, Jezus, jest moim najlepszym przedstawicielem. Przyszedł na ziemię, aby pokazać, że jestem po twojej stronie. Nie chcę już dłużej wypominać ci twoich grzechów.
Właśnie dlatego Jezus umarł, żebyśmy ty i ja mogli być pojednani. I nic nie może zmienić mojej miłości do ciebie. Od zawsze byłem twoim ojcem. Czy chcesz zostać moim dzieckiem? Czekam na ciebie. Kocham cię. Twój tato Bóg Wszechmocny.